Wiecie o tym. Nikt nie ma komórki. Czujemy się dobrze?
Tak.
Nasz ostatni taniec. Dziś widzisz mnie ostatni raz. Wyruszam tam, gdzie nikt nie kłamie i gdzie przyjaciół każdy ma. Już nigdy więcej w środku nocy nie będę stukał w twoje drzwi. Nie będę bitew z tobą toczył, powodów nie dam już do kpin. Wierzyłem w nas ostatni raz. Wierzyłem w nas ostatni raz. Znam na pamięć wszystkie twoje kłamstwa, więcej nabrać nie dam się. Od lat wierzyłem twoim słowom, choć mało prawdy było w nich. I często odwracałem głowę, by nie być świadkiem rzeczy złych. Pozostań sam na sam ze sobą, ja nie uwierzę już w nic.
Ja nie chcę, że tak stanie na tym stole.
Marta, Marta! Nie powiem.
To jest tak przekupione to wszystko. Nosicie to, nosicie to, nosicie to.
Znam na pamięć wszystkie twoje kłamstwa.
Weź tak na nas. Nagrywa. Jesteśmy w tym! Jesteśmy w telewizji! W telewizji! Nie!
A ja w mojej prezentacji.
O ty!
Film o klasie?
Tak.
Ja już nawet macie, wiecie, co to będzie robił.
Ale jesteś świnia!
Wierzyłem w nas ostatni raz. Wierzyłem w nas.
Wiem, ale ja chyba tak, jest taki śmieszny, nie jestem.
Fajne.
Że z tyłu jest ten, a ja zachód słońca i ten. I ja taka do taty, masz na myśli, żeby zrobić sobie switch patrzę w lustrze. A tata tak do mnie, że no nie, że zrobić jakąś, usiąść
Ej, nie mnie, bo jestem przy ławce.
Ten stres w oczach wielu ludzi. Te twarze. Tak. Mówią same za siebie. Ten test nie będzie łatwy. A trzeba go będzie jakoś przeżyć. Masz.
Słuchajcie, jest jeszcze trochę czasu, ale to najważniejsze zasady przypomnę, żeby nie było.
Wierzyłem w nas ostatni raz. Wierzyłem w nas ostatni raz. Wierzyłem w nas.
Nie mogę. Pada deszcz.
Podobno.
Tak, prawda, tak.
Do jakiej klasy panie uczęszczały?
Do najlepszej.
Do trzeciej D.
Matematyczna, no nie? Ała, wychowawczyni pani Węgleska. Gratulujemy dzieciątka, ciekawe czy się już urodziło.
Taka. Taka baba.
Tak.
Kto to mówi?
Pani reżyser mówi to wszystko, tak.
Trochę nam się pogoda zepsuła.
Taka, wiatr wieje, włosy nam wieją.
Jeżeli chodzi o ten meeting, to pogoda jest nieudana.
No ja proponuję jakąś kawkę w jakiejś kawiarni.
Kawkę, herbatkę w młynku albo pod tłustym świniakiem.
Nie ma już takiej kawiarni.
Ciekawe, czy
A co powiecie po gimnazjum? Co wspominacie?
Gimnazjum, to ja powiem, że...
Zabawy. Ognisko!
Ej, ognisko!
Tak,
Ognisko! Ognisko!
Ognisko w 2010!
Ognisko w 2010.
No, tak, ale nie, super było. W ogóle...
Na ognisku było bardzo fajnie.
Grana
Się denerwuję.
Już.
No i co tam powiesz?
Jak się czujesz?
Czuję się świetnie, zero stresu, pełen chill out. Jest majonez. Jest majonez.
No i coś o sobie.
Dupcie są, wiesz, wszystko jest. Wiesz, że to idzie na żywo, TVN24.
Kiedy się złapią w ręce.
Jest majonez. Jest majonez. Jest majonez. Jest majonez. Jest majonez. Jest majonez.
Gimnazjum kształci charakter. Co ja mogę powiedzieć? To było coś.
Gimnazjum. To tam zaczęła się moja przygoda z kartami.
Ja tutaj ścieram wandalizmy uczniowskie, proszę, czyszczę. Jeszcze tu, Marta, jeszcze tu, tu, a tu to sobie sama.
Histerycznych poranków mam dość, świętej wojny od święta, losy świata nie leżą w naszych rękach. Mam dość histerycznych poranków, mam dość rachitycznych kochanków, mam dość waszych praw nie pamiętam, losy świata nie leżą w naszych rękach. Mam dość!